Monika, a ile miesięcznie musimy zapłacić za taką ochronę?
To podpisujemy y, y, umowę z firmą y, ochroniarską, taką security tutaj na miejscu. Ja myślę, że to jest koszt rzędu trzydzieści czterdzieści euro miesięcznie z montażem kamer i y, oni mają też taką umowę, że mają obowiązek interwencji, jeżeli y, uznasz, że interwencja jest y, uzasadniona, więc tak naprawdę y, te, te firmy ochroniarskie współpracują z policją, z Guardia Civil i jeżeli uznamy, że jest, nastąpiło włamanie do naszego mieszkania, no to y, oni interweniują.
Rozumiem, że do tego systemu mam jakoś e, tutaj zdalnie e, dostęp, tak? I
Y, tak, tak, tak. Mamy aplikację w telefonie, więc wszystko jest y, y, jak najbardziej monitorowane y, przez nas, nawet jeśli jesteśmy w Polsce. Dodatkowo wiele tych nowych osiedli, które my sprzedajemy w Hiszpanii, jest po prostu zamkniętych i strzeżonych. Albo jest konsjerż, albo mają monitoring i alarmy. Także to nie jest tak, że byle kto dostanie się na osiedle, bo nawet kurierowi jest bardzo ciężko wejść, więc ja myślę, że bezpieczeństwo tu jest duże. Ja mieszkam sama i nie widzę żadnego problemu.